Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której razem z moim tatą i z moją mamą gramy. Mama uczy się grać, tata już się nie uczy.
Co ty w ogóle, co ty w ogóle gadasz?
I tak żeś nie wiem, tak żeście mi kazali kombinować z tym
No właśnie.
No kto ci kazał kombinować z moim...
rozpoczęciem. Ty.
Z moim tatą i z moim mamą?
No co ty żeś tam mówił? No.
Dobra, już tyle.
<laughs> Ale to było śmieszne.
Powiedziałem moją.
No, to było śmieszne.
No nie strzelaj!
Ale kto? Ja jestem tu z mamą. To ma patrz, co mama trzyma.
No mama.
No, widzisz?
Ale to ja ci nie strzeliłam.
Tracisz tylko łuk. Znaczy ten i, i tu spadnę. Tam patrzcie, co tam jest. Tam jest ta baza tych.
Mama, przestań! Tatę strzelać.
Yy, jak to się nazywają?
Dobra.
Pillagerów baza jest. Nie strzelaj, bo ci sieknę i wszystko.
Gdzie? Gdzie?
Słyszałaś, mama?
Gdzie?
O tam.
Po drugiej stronie, jak tam?
Właśnie i w w dzisiejszym odcinku właśnie, bo nie powiedziałem, yy, między odcinkami wróciliśmy do naszego domu, żeby odnieść rzeczy, które zdobyliśmy w tej komnacie prób i wróciliśmy tutaj do posterunku pillagerów.
O, zombiak. O, zombiaki!
I nigdy nas tam nie było, więc w sumie tam idziemy.
No, ty z tym mieczem ognistym mnie denerwujesz.
Dobra, chodźcie, bo nie ma czasu na głupoty.
Mhm.
Schodzimy, uwaga, bo to stromo jest.
I prosimy o łapki w górę jak najwięcej, a szczególnie dla ja starego, czyli dla mnie.
Patrzcie, pies tu
Tak.
Tak, tak żeby było ze
łazi.
Bo ty jest najlepszy jesteś w tym prosze-, w tym proszeniu.
sto łapek w górę. No a jak? Nie, jestem naj, o, najlepszy gracz Minecrafta, nie ma takiego w całym y, internecie. Proszę o sto łapek i subskrypcję. I nie strzelaj we mnie.
To nie byłem ja.
O kurde, te głupie tesu.
Byłeś, byłeś.
Oj, creeper. Uciekam, uciekam.
Idziecie?
A to nie mogliśmy to iść w dzień, tylko akurat w nocy. O, tu jest listem normalny. Creeper z tyłu. Wy, kurde, ja pierdzielę, ledwo przeżyłem przez siebie.
<laughs>
No co ty robisz? No i co robisz?
A wybucham tak sobie.
Tego nie mogę.
Idziesz, mama?
Idę, idę, tylko ja trochę tyłami idę, bo wiecie, mama przestraszona.
Czekajcie, bo kurde, ja prawie zginąłem.
Ale po co tyłami, jak idziemy do przodu?
O, lis brązowy.
No to ja ci coś powiem. Mniej gadaj, więcej się rozglądaj.
Właśnie, ojciec.
To.
No ty.
No jak wie, nie jak ten sieknął specy-, specjalnie mi młody.
Chodźcie. O.
Tego.
Idziemy dalej.
A co, na co w ogóle zwracać teraz uwagę? Czego my szukamy?
No tutaj na wzgórzu przed nami ten outpost, posterunek.
No nic nie szukamy. Jest baza taka tych rozbójników, którzy kiedyś nam zaatakowali ten, wioskę.
Jo, outpost pillagerów.
Ale ja nie mogę wyjść tutaj.
Ja też, bo tu krzak.
<gasps>
No co robicie?
Pomóżcie mi.
O, strzela ten.
Gdzie ty jesteś?
Hmm?
A gdzie ty jesteś?
O, załatwiłem sierściucha bez sierści.
Ja no nie wiem, spadłam gdzieś.
Tu jest ta baza.
Tu. Chodź, bo ojciec już tam lezie.
Tak po cichu musicie się skradać, głośno nie rozmawiajcie, bo jak nas usłyszą, to od razu nas zaatakują.
Tu ma.
W tym śniegu musimy po cichutko iść.
A to na czym się idzie?
E, no, cicho musisz klawiaturę klikać.
Tata Warden za tobą idzie i strzela.
Gdzie jest?
Dupa.
No to...
No nie strzelaj we mnie, no czego?
Dobrze.
O, tu jestem już.
Dobra, cicho. Cicho.
Nikogo tutaj nie ma. O, jest!
Jak mikro... No to cicho.
A na czym idziemy? Jak to wy się skradacie?
Shift. I
A
Ja, to co to?
musisz...
ja wiem, czy to coś da, nie wiem. To coś da, ale słychać już te sierściu.
Da, da. I trzeba mówić cicho do mikrofonu, bo one to słyszą.
A tak, no. Mama, jak ty to...
Widzisz, mówiłem.
O, jest! Załatwiłem jednego.
Ja też.
Tutaj biegnie drugi. O. Mieczyka, o, załatwiłem go też. Uważaj z tyłu!
Na górze jest skrzynka i mają marchewki.
Z tyłu, mama! Załatwią cię, no patrz, co robisz.
Przecież ja nic nie robię.
No to, kurde.
No i tu jest klatka. No ale pusta jest.
Dalej idzie jakiś.
Bez sensu, pusta jest ta klatka. Myślałem, że będą tutaj takie śmieszne duszki niebieskie.
No jak, no to... To tyle, żeśmy tuż ten...
Idzie następny! Halo!
No to tutaj oni będą się pewnie pojawiać przez cały czas.
Czekajcie!
No.
No i co? Nic tu nie ma. Już jestem.
To po co myśmy tutaj szli tyle?
No skąd ja mam wiedzieć?
Ludzie, a miało tutaj być nie wiadomo co.
No bo była... No nie, no to myślałem, żeśmy, że będą te duszki.
Ja myśleliście.
Albo chociaż golem uwięziony, bo też czasami są.
Ciemnodębowy pień jest w tym. I marchewka. U góry. O, i dzień wstaje.
Kurde, poparzyłam się.
Co? Czym się poparzyłaś?
To nie ma go.
Ładnie tu jest.
O, jak ładnie tu, no. Tam się jakieś ognisko pali.
Gdzie?
Widzieliście?
Nie ognisko, tylko las płonie, mama.
No kto to mnie rzuca?
Gdzie jesteście? O jest, idzie następny. Pierściuchowaty.
A gdzie wy jesteście? A tu jesteś.
Tata tam został gdzieś.
I co, nie ma nic w tej klatce?
Nie, my poszliśmy dalej.
Kurde. Atakują mnie.
Idź mu pomóż.
No ale jak?
Trzy.
Jakiemu mu?
O, czwarty idzie.
Dobra, no przestań krzyczeć, no.
O, idzie piąty.
On ci zje zaraz.
A jak załatwię ich stu, to, to ten, dostanę jakąś premię? Jakiś dodatkowy bonus?
Premię. A biała wełna?
Tak, o owoco owocowy czwartek dostaniesz.
Zbierać mam białą wełnę? Halo, mam białą wełnę. Co to jest?
Ale bo tam wilk chyba zabił owcę.
No, dużo tutaj jest tej białej wełny.
Kurde, to ile ich tu będzie? Tak przez cały czas będą się pokazywać?
No tak.
To bez sensu.
Ja znalazłem fajną klaustrofobiczną jaskinię, jak chcesz.
No jeszcze jakiś ten, Enderman, no nawet się na niego nie patrzę. Ale nie ma nic w tym, tym.
To chodźcie, bo znalazłem fajną jaskinię.
Kurde.
Mama, wracasz tu do nas?
No wracam.
A gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja jestem za tobą.
A ja się już zgubiłam.
Żeby, no co robisz?
Mogę wiedzieć, gdzie wy jesteście?
No przy tej wieży.
Przy której wieży?
Krowa.
No tu o.
No tu.
No dobra, no.
Chodźcie, fajn fajną jaskinię znalazłem, możemy tam jeszcze pójść.
No fajno, ciekawe jak.
Ale masz w sobie strzał, o ja cię.
O, idzie następny. To.
Ty masz, cały ostrzałowany jesteś.
No to widzisz, jak walczyłem, a wy gdzieś chodzicie, a ja walczę tutaj z tymi
No chodźcie tu.
No gdzie to jesteś?
Idziesz tat ale tata idzie, o tu idziemy.
strzelającymi sierściuchami.
Patrzcie, jaka fajna klaustrofobiczna jaskinia. Podoba wam się.
No super. No to po co tu pójdziemy?
A tego zobaczyć, co tu jest.
Jak nie mamy tych pochodni ani nic.
Ale tu jest jasno.
Ja mam dwadzieścia sześć.
Chodzicie?
To wracamy do domu, jak nie ma duszków ani żadnych.
Czemu nie mogę po ten pochodni zaświecić?
O to to.
Co?
No jak nie możesz?
Jak tu wyjdziemy później z powrotem?
No może.
Mam dwadzieścia sześć pochodni i nie mogę jej, ale nie mogę jej postagować.
No to dobrze, no. A którym a którym klikasz?
Jednym i drugim.
No to jak nie możesz?
No gdzie ty jesteś? To bez sensu to jest, ja tu nic nie mam.
No jak nie ma? Jest klaustrofobiczna jaskinia, bardzo fajna.
A gdzie ty jesteś?
No są te takie...
Na dole jesteście?
Tak, zwisające są tutaj takie.
Tak.
Ja już diamenty zbieram.
Już bierzesz to ten żelazo.
Ja pierdzielę. No to ja za chwilę tutaj ten...
Węgiel.
No to jest mój węgiel, wynocha mi stąd tego.
Ale gdzie wy to jesteście? Na dole?
Tak.
Jo, jo.
Ale jak mam postawić tą... tego znicza?
Normalnie. Jakiego snitcha?
Nic tu nie widzę. Chodźmy na górę, wracajmy do domu. Trzeba się zająć tym.
Czym?
Eee, naszym osadnikiem, który się zwie kartograf, żeby nam dał mapę do tego zamku, pałacu, czy co to jest, les, o, leśny dwór, tak?
Dobra, a możesz chwileczkę poczekać? Chodź tutaj, młody.
Ja wychodzę innym wyjściem.
Ja pikole. Chodź tutaj, ojciec.
Ale gdzie? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
O tu rzuciłam tą. Tu na dole jestem, przecież byłam koło ciebie.
Tu jest ciemno, tu jest... Gdzie?
Ja pierdzielę.
Ciemno, nic nie widzę.
Po gówno ja tu szłam.
No to
Ja już
Tu
właśnie.
wyszedłem.
jesteś. Patrz.
No to co?
O, o tu rzucam ci. Patrz.
O.
Tu, złap o tam.
No wyrzuciłem tego.
Na dół poleciał.
Dawaj, oddawaj mojego kilofa.
No. Zaraz ci oddam twojego kilofa.
No i co?
I świecisz?
No świecę.
To czego ja nie świeciłam?
No prawym.
No nie da rady.
Nie da rady. Oddaj mi kilofa. Proszę mnie.
Oddam ci... No kurde, ja nie mogę, popatrz się. No trzymam w ręce i nie...
No to już kliknij na jakąś ścianę o tu u góry.
Nie dam rady.
O tu.
Nie dam rady, Niko.
No jak nie dasz rady?
No normalnie. Myszka mi się świeci na trzy kolory.
O. A daj mi kilofa, przełóż. Zobacz, a możesz kilofem ruszać?
Nie. A mogę.
To co ty to robisz? No ruszasz.
Wychodzicie już, wychodzicie już stamtąd?
No ale...
Nie lewym, tylko prawym.
No to nie dam rady, bo prawym nie robi się. A lewym tłukę.
Może myszka ci się zepsuła.
Masz tutaj trochę tych pochodni, to oświeć nam tam.
To wy już to wracajcie na górę tym samym wejściem.
Ty to wzięłaś z powrotem.
Ludzie, no to... To chodź tutaj.
Gdzie? Ja już jestem na górze, ja już idę do domu.
Idź tam do góry.
Mam jedną, wziąłem po...
Słyszysz? Ja pikole.
Ja nie wiem, gdzie to było, kurde, ten już poszedł i denerwuje. Po co my żeśmy tu w ogóle poszli?
Ja nie wiem, to to... Kuba, wróć się tu.
No ale którędy?
Ale ty jesteś wredniak.
No ale jedna droga była, to jest prosta jaskinia.
Gdzie jesteś, Maciek?
No to chodź tu, mama.
Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie?
No gdzie żeś poszła? No do skurczybyka.
Dobra, idę na dół, stoję tu koło ciebie, no.
Tu chodź, chyba tędy to było.
A wyjdziemy, to posiekamy młodego.
Posiekamy go? Oświetl tam.
A co żeś zrobił?
Żeby widzę.
O.
Ty.
Nic. Jak wam idzie? Gdzie jesteście?
Kiepsko, jeszcze nie mam kilofa, nie oddałaś mi.
Jeszcze ci nie oddam? To już ci oddam.
Nie, już ja tu nie wyjdę. Bez...
No masz.
Tylko jedną pochodnię mam.
Ja dalej wzięłam. Czekaj. Masz.
Jesteśmy z powrotem. Rodzice się wydostali w jakiś sposób. I będziemy pewnie wracać do domu.
O, kuszę mi dał.
To dobrze, to się nauczysz strzelać.
Ale co, już do, do, już do domu idziemy?
No tak, w domu się trzeba zająć kartografem i najlepiej ten leśny dwór znaleźć, bo tam chyba będą te duszki.
No a czego tu
A po co nam te duszki?
No bo one pomagają, one przynoszą jakieś tam rzeczy i coś tam jeszcze.
tu nie ma?
No to dobra, no to wróćmy i chodźmy do tego
No to
Ciekawe, w
kartografa.
chodźcie.
którą stronę to mamy wracać.
Tędy.
To tędy.
No tędy.
Tędy, owędy.
Tak.
O. Co to jest za ziemia taka jakaś dziwna?
Torfowa czy coś takiego. Ona jest ładna w sumie.
No kto tam się jeszcze... I lezie za mną jakiś kupol.
No ła, idzie.
O, idzie. No za uparciuch.
Oj, pada deszcz.
I co? Sieknę cię i... O, widzisz? Po co żeś tu szedł?
Leziecie.
Darmo. No a gdzie jesteś?
O! I wpadłem do jakiejś wody.
Deszcz pada, a tu dziura jest straszna. Tu nie przejdziemy, jak?
Jaka dziura straszna.
Mhm.
Naokoło przecież można przejść.
Ale w którą stronę ja mam iść? Wszyscy zostawiliście mnie.
No bo mama, ty się wleczesz normalnie jak ten, co się wlecze? Kura pazurem się wlecze.
No a ja też się już zgubiłem teraz.
A bo ty to w ogóle chodzisz swoimi ścieżkami. To już druga sprawa.
Deszcz pada. Nie chcę wam nic mówić.
Pada leszcz?
Deszcz pada, zgubiłem się, nie wiem gdzie iść.
Leszcz deje, leszcz deje.
Ludzie pomocy. Stoję tutaj na jakimś...
O, now-, nowe drzewa tu są.
Mhm.
Gdzie jest?
No a gdzie wy, a gdzie wy znowu jesteście? Zaczynacie mnie,
Obok, obok nowych drzew jesteśmy.
zaczynacie mnie po prostu nerwicować.
No przy nowych drzewach.
No ale to, to gdzie poszedłeś? No powiedz mi, gdzie poszedłeś?
A skąd mogę wiedzieć?
No to właśnie.
Jakoś widzę kogoś.
Ty nie wiesz, gdzie, gdzie idziesz, a idziesz.
No za szybko idziecie, nie, nie wiadomo.
No i gdzie żeś jest? No tu jest.
No jest, tu jest. No chodź.
No gdzie?
Gdzie to idziesz?
Kto to znowu strzela?
Na dół zejdź!
Mama.
Dałam ci tutaj ten.
Przestańcie strzelać.
Mama, przestań.
Kurde.
No, dobra, chodźcie, bo nie ma czasu, a wy się wleczecie.
I nie ja
No dobra to.
szczelam. No to wracajmy, nie?
Patrzcie, tutaj, ale to są nowe drzewa, zobaczcie, tak jeszcze nie widzieliście.
No super.
No.
No kwiatki mają i wszystko.
No to super, mówię, nie?
To co, z- zbierać to?
To, to weź jakieś nasionka.
O, to są, a to zwykłe dęby są. Chyba.
Nic tu nie wypada, żeby to...
No to są chyba, to są chyba zwykłe dębowe i one mają po prostu szansę, że urosną o takie, tak mi się wydaje.
Coś wypadło.
Taka.
Nie wypada. Azalia wypada. Nie wiem, czy do tego, czy czegoś innego.
Dobra, wracamy już do domu i kończymy i, nas-, i zapraszamy do następnych odcinków, bo będziemy z kartografem rozmawiać.
Ale to tak już szybko? Czemu tak szybko?
No właśnie, nie wiem.
No bo nie chcę mi się.
No, ale to i tak będziesz musiał iść. Chodźcie, jeszcze kawałek został tylko.
Może jakaś...
A został kawałek.
Jakieś...
Przedtem żeśmy szli do piernika.
No tysiąc kratek tylko.
O, wilk. Mama gdzie jest? A ty gdzie jesteś? Już znikłeś.
No za wa-, znaczy przed wami, za wami, obok was, nad wami, pod wami i obok.
A co tam idzie? Zombiel. Szkielet.
Gdzie to idziemy? Gdzie? Bo ja biegnę dalej, nie wiem gdzie.
Tu.
Dalej jakiś zombiel. No i widzowie, nie zapomnijcie dać te setki łapki w górę, także dla starego.
Ale kanion tu jest.
Nie schodzę już w żadny kanion dzisiaj. Nie mogę wyskoczyć.
Czekajcie. Ja też.
<laughs> Zombiak villager.
O!
Czego ma?
I walczy ze szkieletem.
Patrzcie, o, patrzcie jak walczą i ten szkielet strzela do tego zombiala. Patrzcie jaka walka.
Jak myślicie, kto wygra?
I kto, ja zabił, za, zabił szkielet tego zombiaka. Kręcił.
Szkielet?
No.
No.
Dobrze, to idziemy?
Ja nie wiem, gdzie ja idę. O, mały zombiak goni.
Ja idę.
Weźcie, ratujcie mnie. O.
Ale to malutki.
Eee. No.
Ktoś mnie pije.
Te właśnie małe są najgorsze. Kurczybyki.
Patrzcie, już prawie w domu, jeszcze tylko pięćset kratek. No, siedemset. Dobra, w tym miejscu kończymy. Zobaczymy się w następnym odcinku z naszym kartografem. Będziemy handlować z nim dalej, żeby
W końcu zdobyć mapę, nie?
zdobyć, tak, żeby zdobyć mapę. Subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz, dacie, subskrybujcie.
Dla mnie.
I do zobaczenia w innych odcinkach. Hej, hej.
Hej, hej.
Hej, hej.